Siema Elo, z tej strony Klanta dziesięć. Dzisiaj zagramy sobie w tryb MINEWERE na serwerze CubeCraft kropka net. No i co, zaczynamy, nie ma co gadać. Mamy bardzo ładną łapkę, <laughs> łapkę, mapkę moim zdaniem. O nie, nie da się wyskoczyć. Mech. No dobra. Yy, dobrze. Już jeden odcinek kiedyś z tego był. Będzie jeszcze jeden. A co mnie tam? Długi był odstęp od ostatnich odcinków, ale byłem po prostu zajęty. No i co? No i teraz nagrywam. Film był. Co to jest? Co to jest? Okej, wiem co to jest. <laughs> Wiem co to jest, rozumiem. Na początku nie ogarniałem, trzeba tam wskoczyć. Yy, jak się świeci Tower Climb? O nie. No nie. Klanta. Dawaj. Dobra. Udało się. No i co? Wszyscy to zrobią. To jest w sumie bardzo łatwe. Ty. Dwie osoby przegrały? Jak, jak, jak w to przegrać? Chyba spadnąć trzeba. O nie, dobra. Ja uciekam. A może nie? O nie, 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 nie. O. Mech. No cóż, nie zawsze można wygrywać. A tego trybu nie lubię. No ale cóż. Tutaj myślę, że wygrywa osoba, która no w sumie ma najwięcej farta. No i ewentualnie jak jeszcze trochę P V P trzeba umieć. <clears throat> Ale po prawej stronie możemy zobaczyć, że wszyscy yy, idą łeb w łeb. Znajdź gunpowder, ok. Gunpowder, gunpowder, gunpowder. Gunpowder, szybko, szybko. Mam. Dobra. Stonks? Ty, pierwsze miejsce mam. Dobrze. Platform Planet? Co to jest? A, wiem co to jest. Dobra, ogarniam. Trzeba uważać. Nie, nie, nie. Nie! A, kurczę. Bo tyle osób stanęło razem ze mną, że nie widziałem. No ale cóż. Nie da się być najlepszym. Zbuduj golema. No jak? E, tak?
Dobra, mam. Zdążyłem. Good door, bad door, co? You cannot jump. O nie. O nie. Tu chodzi o to, co ja myślę, że chodzi. Że coś trzeba tu znaleźć? Nie gadaj. O co tu chodzi? Możecie mi potem y, wytłumaczyć w komentarzach. Good door, bad door. You failed to fail. No właśnie, tak myślałem, że o to chodzi. Okej, T N T, tak. Ja nie mam T N T. Dobra. Bum, ktoś wybuchnął. Przyjemnie dla mnie, nieprzyjemnie dla... O nie, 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 nie! Dobra. Uff, dałem radę komuś rzucić. Nie, nie, nie. Spadaj, ziomek. Dobra. <laughs> Lecisz! Dobra, dałem radę. Przetrwałem, jej. Dobra. O, pierwszy jestem znowu. Nice. Fill the tank. Napełnij, dobra. Okej. Oj. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. To w sumie łatwe. Przyjemne to jest. Bierzesz, lecisz. No w sumie przyjemne. Ty, ale jak ktoś się nie wyrobił... A, wszyscy gracze wygrali. Bombowa łapanka. O nie. Nie, nie, nie. Nie. Dobra, żyję. Okej. Przetrwałem. Nice. Ciągle na pro... O nie, nie. A, to o to chodziło. Dzięki. Jakby... No nie! Okej, jestem. No i jak przegrałeś? Aha. Okej. Okej, dobra. Wygrywamy. Jest gotów. Ej, co to, co to za słupek? Co to za słupek był? No i dobrze. O, ja i ktoś jest prowadzącym. Fajnie. Im mniej, tym lepiej. A, dobra, rozumiem.
Znowu ten słupek zbagowany. O nie. Ui. Ty, przeżyłem. Nice. A nie. <laughs> Myślę. Spadniny. A, dobra. To jest taki po prostu dropper. Po prostu dropper. Hech na pół serduszka. Można mieć farta, można. O. Parę osób. A tu. <laughs> A X D. Ten slime block był piękny. O nie. Sumo sma. O nie. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Dobra. Przeżyłem. Kolorowa podłoga. To mnie dzieli od wygranej. A, dobra. A, dobra. To jest paperio takie jakby. O nie. Tak jakby. Sorry za to spamienie myszką biurową moją, ale... Dobra, tu już sobie o, zagrodziłem. A nie, jeszcze nie. Dobra. Tu nie mogę. Za to tu mogę. To... O nie. A nie, trzecie miejsce. No i co? Dobrze mi poszło. To co? Jeszcze jedna runda. Jeszcze jedna runda. Jeszcze jeden i jeszcze raz. <laughs> Dobrze. dziesięć sekund do rozpoczęcia. W sumie nie, trochę minus, bo wtedy tych bomb kolorowych nie wykorzystałem. Już bym był na plus trochę. No ale dobra. No trzecie miejsce też nie jest źle. Pomijając fakt, że parę razy byłem na pierwszym. T N T tak, okej. Dobra. Nie, nie, nie miej T N T, proszę. Dobrze, nie mam T N T-xa. Ja uciekam sobie. Okej. Już ktoś buchnął. Nie coś buchnął jak coś, tylko się. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało. Dobra, ja nie mam.
No i przeżyłem, fajnie. Walka na wybuch. O nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie! Spadłem. Kurczę. A to jest trudne. Ja nie lubię za bardzo takich tych, gdzie typu spliff nauki, czyli że T N T jest i się w to T N T strzela ten, bo to no po prostu nie lubię. Jakby jeżeli lubicie, możecie się pochwalić tym, ja średnio lubię. To mój skinek. Hech. Knockback. O nie, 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 nie. Wypadł. Ty, jestem zielony. Żółty. <laughs> Nie. Nie. Dobra. Ty, przeżyłem. Nie. Nie. Sorry za, za to wydarcie się, ale serio. Jezu. Ech, poczekaj na to jump. Raz, dwa, trzy, cztery. A. Okej, wystarczy było sobie skakać. Hmm. Drugie miejsce. Powinno platformę. O nie, nie lubię tego. Nie, dwa H P mi zostało, nie. Nie. A. No nie. O Jezu. Czemu w tej, w tej, jakby w tej rozgrywce y, są same minigierki, których nie znoszę? Jak kogoś obraziłem, y, a ktoś lubi, to bardzo przepraszam, ale ja tych gierek nie znoszę, no. Kurde. Nie znoszę tego. Przepraszam, że się... No nie, kolejne. No właśnie, to są same takie minigierki, których nie lubię. Normalnie odcinek będzie... Nie znoszę tego. <laughs> Nie lubię tego, usuńcie to proszę. Nie znoszę tego. Mech. Dobrze. Mushroom parkour. O, to akurat jest fajne. To lubię akurat. To jest... A. Chciałem powiedzieć, to jest fajne, prościutkie. Fajne jest, prościutkie też jest, ale spadłem. <laughs> Okej. W sumie... Nie, no to proste jest właśnie. Zdziwiłbym się... Nic nie mówiłem. Yy, chciałem powiedzieć, że zdziwiłbym się, gdyby ktoś tego nie przeszedł. No i rzeczywiście ktoś tego nie przeszedł.
Ale ok. Nie mam pytań po prostu. No dobrze. Ile zostało jeszcze? Sześć gierek. Chyba wszystkich się nie uda. O, wszystkich się nie e, uda, niestety raczej, ale jak ktoś mnie zrzuci. Dobra. Jasno niebieski. Harvest the Crop? Aha. Beetroot. A. Okej. To już ten. To już jest teraz okej, wygrałem, spoko. Sobie pościnam. Shear Sheep. To też jest spoko w sumie. Sorry za to, za, jak, jeżeli słyszycie to jak klikam e, myszką, ale mam taką, a nie inną. Jakby różnicy między gamingową nie ma za bardzo, a ten... A, no może trochę głośna jest, no cóż. Nie wiem. <laughs> Podpal T N T. Okej, teraz nie zginąć. Czy tam nie spać po prostu. No i ok. Fight and Sleep to jest w sumie nie najgorsze. Tu trzeba po prostu zombiaki ubić wszystkie. Tutaj się w sumie liczy teamwork bardzo. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jestem. Git. Okej. No i co? Find the button. Ostatnia gierka. Szukamy przycisku. Jest przycisk. No i co? Tym akcentem kończymy nasz odcineczek. Zająłem e, w sumie drugie miejsce. Używamy taktyki z Pepperio. No i cóż. Co ja mogę powiedzieć, no. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zająłem czwarte miejsce. No i cześć!